Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony oczywiście ProZnak, witam was w kolejnym dniu daily. Dzisiaj zagramy sobie, jak widzimy jak widzicie, w Bitcoin Miner. Jest to gra, w której kopiemy bitcoina, czyli w jakiś tam sposób zarabiamy oczywiście. Dobra, mogę kupić tą kartę, ale nie wiem, co to mi dało zbytnio. To jest Premium Shop. Jak na razie chciałbym... Wydaje mi się, że trochę w tą grę grałem, ale nie jestem pewien. Dobra, tutaj mamy tą kartę. Mamy już dwie te karty, przez to mamy trochę więcej bitcoina. I teraz chyba będziemy mogli pójść tutaj do shop. I tutaj w exchange będzie można sobie zamienić... O! Bitcoin ma największą tą. Quasar? Solaris? Jak widzicie, trochę mi się zarobiło, mam 0,098 bitcoina, jest to bardzo dużo. Mam też 4000 i ćwierć gotówki. Co? Ja stówę zarobiłem tylko. Jakim cudem ja tak mało zarobiłem? Nie mam pojęcia, dobra. Nie będę się ograniczał. I kupuję to. Tutaj mogę coś kupić? Nie, bo to monety premium, ok. Czyli mogę tylko tutaj. No to kupimy sobie jeszcze to, to, to. I mamy trzy takie karty. O Jezus Maria, co za chłop. Nie no, sprzedaj mi to. A, no tak, mam te boksy. W tej grze są boksy jeszcze. I mamy dwa. Właśnie sobie je odebrałem. A nie, cztery mam teraz, okej. Okej, nie. O! Dobra, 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 to było... Oby to, oby to. Okej, fajnie, cieszę się. Chociaż jakby tam to V2, jakby to było, to też bym nie był zły. Okej, dobra. Kolejne, już mam tego za dużo <laughs> nawet, ale dobra. Okej. Cztery takie mam. Aha, okej, specjalnie tu muszę kliknąć, niech będzie. Jakby były tu trady, to bym dał komuś to, bo już nie potrzebuję. Podkręcenie.
Chwila, co tam? Tam było coś na... Aha, okej. Czyli po prostu potrzebowałem postawić ten generator, który miałem za darmo, okej. Trochę mi spadło, ale ile mam bitcoina, Jezu! Mam 2 bitcoina. No to pewnie... No nie pewnie, to jest dużo. A w prawdziwym życiu to bym był bogaty, o Jezu, teraz jestem też bogaty. Okej, no i teraz dopiero się zaczyna gra tak naprawdę, okej. Rozumiem. Tylko tutaj dużo wad potrzeba. Dlatego chyba postawię w... Okej. Nie, to nie moja, dobra, tutaj moja. Zbudujemy sobie generator, ten generator. O tutaj. W tym miejscu. Tego już nie mogę, dobra. Teraz sprzedam tego bitcoina, co mam, to będzie 10 tysięcy, będę miał 13 tysięcy około, może 14. Albo może nawet 15, bo już mam 3 bitcoina. O, ma najgorszą cenę teraz, to nie. Się podnosi. Powoli. Oj, spadł znowu bardziej. Kurna. Dobra, podnosi się. Wezmę teraz, bo się nie podnosi. A się przyda trochę to. A kupię takie dwa. Ja już mam jednego bitcoina. To tak szybko idzie. Szkoda, że już nie mogę podkręcić wydajności, ale dobra. Niech będzie. Niech będzie, niech będzie. Cyk. I teraz się pobawimy. Raz. Dwa. Jeszcze postawię kolejny stół. Tym razem z tą kartą, trochę gorszą. O! Coraz lepiej idzie. Ale nie mamy wystarczająco energii. Dlatego ja wam coś pokażę właśnie w tym momencie. Idziemy sobie tutaj. Wymieniamy, bo ma najlepszy ten. Okej. Nie to, nie to, nie to. Idziemy tam do naszej bazy. Szkoda, że się nie można tepać tam. Ale dobra. Electronic. I nie kupujemy sobie tego, bo to jest marnotrawstwo. Kupujemy sobie to. A najlepiej dużo tego, żeby, wiecie, nie brakowało. To można kupić, ale to tak postawię obok tego gdzieś. Za tym?
No nie, postawię tu, w tym miejscu, dobra. Teraz może mam mało kasy, ale mam odpowiednią tą, dobra. Lecę tutaj, bo mam aż 9 bitcoina prawie. I bitcoin chyba jak... Dobra, wymieniamy. 44 tysiące! Dobra, kupujemy. Nie to. Chociaż to jest dobre. Ale kupię to. Minus 10. Mogę kupić 3. 7. 10 mogę? Tak, mogę. Mogę kupić tyle, ile zaznaczyłem, czyli tam 7. Nie! Bitcoin miał najgorszą. Jezus. Ale dobra, mamy 0,60, 0,60, czyli ponad połowę Bitcoina. Dobra, teraz stół postawię tutaj jak najbliżej, żeby można było postawić kolejne stoły. I robimy tak, cyk, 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 o Jezus, cyk. 12 bitcoina mam. Tego to już się w ogóle, w sensie tych, to już się w ogóle nie opłaca nawet dawać. Ale spróbuję. A zaraz sobie nazbieram, w sumie już mnie chyba stać, jak to sprzedam. Tak, już mnie stać. Mam 100 tysięcy i mogę kupić narzędzie O. Nie, nie mogę. Dedykowany górnik. Fajnie, tylko że ja nic nie wykopałem jeszcze. A! Nie, tu chodzi o bitcoiny. Sorki, nieważne. <laughs> Dobra. Modyfikator szybkości. Postawmy go sobie w tym miejscu, żeby nie przeszkadzał. Wiecie, żeby szybciej się szło po prostu. Żeby nie marnować aż tyle czasu. Au! Bitcoin ma teraz średnią cenę. Ale no kupiłem, no to... Kupiłem, no to już nie mogę oddać. Nie wiem, czy mam wystarczająco energii. Ale... No, na razie postawmy to, co mam. O, właśnie. Właśnie jest niewystarczająca energia. Trzeba kupić ten box. O, nie stać mnie na niego. Chwila. Muszę bitcoiny sprzedać na gotówkę. W ogóle kto by tak robił? Ale dobra. Nie wiem, kto by tak robił. Mam 70 tysięcy prawie. I teraz szybko budujemy elektronikę. No to, takie radyjko, to jest takie radyjko.
Trzy radyjka mam. To wygląda jak jakieś radio z wiatrakiem w środku. A nie, o, słabiutko było. Ale dobra, już kupiłem. Dobra, lecimy tutaj. Kupujemy tą karciszonę. Sprzedajemy. I kupujemy kolejną tą karciszonę. I znowu sprzedajemy. I znowu kupujemy tą karciszonę. Znowu sprzedajemy. O, okej, ma najwyższą, to dobrze. Nawet bardzo dobrze, bym powiedział. Okej, dalej ma najwyższą. 44. Dobra. 7 bitcoin. O, najmniejsza. No dobra. Zarabiamy bardzo dużo. Nie mogę w ogóle. Chwilę, bo nie mogę. Okej. Dobra. Lecimy teraz tutaj. Kolejne. No, trochę mało. Ale 30 tysięcy zarobione, więc. O, najmniejsza, ale dobra. I tak mnie stać na kolejną kartę silver. Najwyższa tu była. Najniższa, ale... No, najniższa nie, ale niska. Dobra, i teraz lecę tutaj. Nie, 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 nie. Teraz lecę tutaj. Sprawdzić. Wznosi? Stoi. Okej, wzniosło. Stoi. Dobra, wznosi. I teraz stoi, dobra. 78 tysięcy. To ja lecę sobie tutaj. Elektronika. I kupujemy kilka takich. Dobra, już, bo nie mogę już więcej. I zamieniamy na silver card. Wszystko. Nie to. To. I teraz zarabiamy jak mistrz, prawdziwy mistrz. Zarabiamy jak mistrzunio. I mamy energię na to, co jest dziwne. Ale cieszę się w sumie, bo... Nie, to jest V2. Dobra, nie zmieniam tego, bo i tak zaraz to pozmieniam na ten mining card, więc... Najwyższy, najniższy. No to się nie bawię, dobra. 300, 350 tysięcy ponad. To wiecie co? To ja kupię to. Trzy takie karty, jedną taką kartę. I teraz lecę sobie tutaj. Zamieniamy.
Diamond Card. Ale nie mamy wystarczająco energii. Dlatego trzeba sprzedać te bitcoiny, co mamy. I kupić... Dobra, trochę wysoka. Ale nie najwyższa była. To nie mogę jeszcze kupić, dlatego pokupujemy sobie te radyjka jeszcze trochę. O, już, dobra, już. Już starczy, to nie kupuję. Sprzedam tego bitcoina. O, najniższa była, ale dobra. Dobra, widzowie. Ja już dziękuję wam za oglądanie. No, powiedzmy, że wkręciłem się w tą grę, więc jak będę awczył, albo jak będę wpijał, to się nie zdziwię. <laughs> Ale mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał i że wam się ten film spodobał tak jak mi ta gierka. A wy mam nadzieję, że zostawiliście łapkę w górę, subika. No i co? Widzimy się jeszcze przez kilka dni. Już jutro. No i oczywiście cześć!